Cześć kochani, witam wszystkich, Kinga z tej strony, kanał MrsGarden. W dzisiejszym filmiku porozmawiamy sobie na temat uszczykiwania. Czy taki zabieg ma sens? A jeśli ma sens, to kiedy go przeprowadzać? A jeśli kiedy, no to przede wszystkim jak to zrobić? I to, jak uszczykiwać Wasze rośliny, pokażę Wam dziś na wielu przykładach. A więc zapraszam Was dzisiaj na, powiedzmy, kurs uszczykiwania roślin na kanale MrsGarden. Witajcie na moim patio. Pogodę już mamy cudną w Holandii, temperatury powyżej dwudziestu stopni w dzień, w nocy pięć, a od następnego tygodnia dziesięć w nocy, a więc u mnie już nie będzie zimnej Zośki. Taka temperatura już zostaje, a to oznacza, że zaczynam wypychać rozsadę powoli na rabaty. I właśnie na takie filmiki przygotujcie się w następnych kolejnych tygodniach. Postaram się te filmiki podzielić na, powiedzmy, grupę roślin, gdzie będę je sadziła, żeby móc Wam wyjaśnić dokładnie krok po kroku, jak sadzę daną roślinę, w jakim odstępie, no i oczywiście jak się nią opiekuję podczas sezonu. Ale dzisiaj porozmawiamy sobie na temat uszczykiwania. Uszczykiwanie jest to zabieg usunięcia stożku wzrostu u rośliny, takim dużym skrótem. I taki zabieg robimy po to, żeby nasza roślina od samego początku zaczęła się ładnie rozkrzewiać, żeby rosła gęstsza. No i przy okazji, jeśli to jest mowa o kwiatach, taka uszczykiwana roślinka będzie wydawała więcej kwiatów. Nie każdy jest zwolennikiem uszczykiwania, ponieważ tak naprawdę ten zabieg nie jest konieczny. Wy nie musicie uszczykiwać swoich roślin, ponieważ jeśli w sezonie będziecie przycinać swoim roślinom kwiaty, to one prędzej czy później i tak się będą rozkrzewiać, więc w sezonie usuwając przekwitłe pędy czy przekwitłe kwiaty, jakby automatycznie zaczynamy uszczykiwać naszą roślinę. Dlaczego warto uszczykiwać rośliny od samego początku? Ponieważ ja uważam, że lepiej to zrobić na początku ich wzrostu i pozwolić im naprawdę ładnie się rozwinąć, no i przy okazji mieć więcej kwiatów niż później w czasie sezonu, ponieważ od początku chciałabym, żeby te rośliny wyglądały jak najładniej i jak najbujniej. Jest jeden duży minus uszczykiwania i tym minusem jest to, że kiedy uszczykniemy naszą roślinkę, to automatycznie opóźniamy jej kwitnienie o parę dobrych tygodni. Ja osobiście nie mam z tym problemu, ponieważ wolę mieć więcej kwiatów trochę później niż szybciej pojedyncze tylko pędy kwiatowe. Kiedy jest dobry moment na uszczykiwanie? Otóż uszczykujemy swoje rośliny wtedy, kiedy już mają parę par liści właściwych. Na przykład przy daliach jest to... Yy, mówi się, że dalie się uszczykuje wtedy, kiedy mają przynajmniej trzydzieści centymetrów już te ich pędy, a tak większość naprawdę musimy zwracać na to, czy nasze rośliny już mają y, liście właściwe, bo na tym to polega. Uszczykujemy ich czubki, zostawiając parę liści właściwych i z Obok tych liści właściwych, jeśli uszczykniemy roślinę, zaczną wychodzić pędy boczne, bo jeśli nie zostawimy im liści właściwych, to wtedy te pędy boczne nie mają z czego wyjść. No i można powiedzieć, że tak naprawdę uśmierciliśmy naszą roślinkę. Jak uszczykujemy rośliny, to zaraz Wam dokładnie opowiem, ale jeszcze może sobie porozmawiajmy, co należy uszczykiwać, a czego nie należy uszczykiwać. Co do warzyw, powiem Wam szczerze, nie mam za dużo doświadczenia, ponieważ nie uprawiam aż tylu warzyw, ale wiem, że niektórzy na przykład uszczykują papryki, ja tego nigdy nie robiłam. Dobrze już uszczykiwać na przykład groszek. Co do więcej przykładów, to powiem Wam szczerze, nie wiem. Jeśli możecie podać jakieś fajne przykłady uszczykiwania warzyw, to bardzo Wam za-, zachęcam Was do zostawienia komentarzy pod tym wideo. A co do kwiatów, no to doskonale wiecie, że kwiaty to mój konik i tu możemy zacząć rozmawiać na ten temat godzinami. Jeśli chcecie zacząć cokolwiek uszczykiwać, to najpierw się dowiedzcie, czy ten kwiat powinno się uszczykiwać, czy nie. Są pewne kwiaty, które mają tylko pojedyncze pędy i jeśli je uszczykniemy, to po prostu pozbawimy ich pędów. Ja bym nigdy nie uszczyknęła na przykład naparstnicy, nie uszczykuję się dzwonków Irlandii, maków, lewkonii. Słoneczników też się raczej nie uszczykuje, chyba że to są takie specjalne słoneczniki, które mają wiele pędów, to wtedy możemy, ale słoneczniki przeważnie mają jeden duży pęd i dobrze o tym wiecie. I jeśli go uszczykniemy, no to wtedy automatycznie skracamy nasz słonecznik i możemy go w ogóle pozbawić kwiatów. A co do reszty, uszczykujemy tak naprawdę większość kwiatów jednorocznych, uszczykujemy większość ziół. Przecież doskonale wiecie, że jeśli uszczykniemy bazylię, tymianek, lawendę, oregano, to dobrze wiecie, że ono się fajnie rozkrzewia i wtedy fajnie rośnie. A dzisiaj pokażę Wam, jak uszczykiwać, to pokażę Wam na przykładach. Pokażę Wam, jak uszczykuję moje chabry, jak uszczykuję kosmosy, jak uszczykuję smagliczkę, werbenę, groszki, petunie, dalie oraz lwie paszcze. Uszczykiwanie jest jeszcze tak, takim fajnym kołem ratunkowym, jeśli nasza rozsada się wyciągnie, a więc jeśli macie na przykład wyciągnięte kosmosy, czy wyciągnięte cynie, o, cynie też uszczykujemy, ale jeszcze nie mam takiej cynie, na której by Wam mogła pokazać, jak to zrobić. Więc jeśli uszczykujemy wyciągniętą rozsadę, którą możemy uszczykiwać, to w jakiś sposób ratujemy ją przed tym, że się wyciągnęła i możemy ją poratować i będzie wyglądała ładnie w sezonie. A więc zaraz sobie wszystko przygotuję i weźmiemy się za uszczykiwanie tych przykładów, które Wam przed chwilą podałam. Ok, usadowiłam się tak, żebyście mogli w miarę wyraźnie zobaczyć, jak będę uszczykiwała moje roślinki.
Ale może zacznijmy od tego, co jest nam potrzebne. Ja używam osobiście takich oto nożyczek do ziół. One dokładnie chyba są do przycinania bazylii. Wy możecie użyć jakiegoś małego sekatora albo nawet palców. Wiele z naszych rozsad czy roślin ma dosyć miękkie gałązki, więc bez problemu możecie zrobić to dwoma palcami. Zacznijmy sobie od petunii. Petunia, mogę ją tak zostawić, ona sobie będzie fajnie rosła. Zobaczcie, ona już ma pędy boczne. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Więc tak naprawdę nie muszę, ale Wam pokażę. Więc bierzemy naszą petunię i dosłownie przycinam jej czubek. I tak moja petunia zamiast niepotrzebnie piąć się w górę, zacznie się skupiać na tym, żeby zacząć wypuszczać jeszcze więcej pędów bocznych i oczywiście przecież zależy nam na tym, żeby petunia miała bardziej kwiaty tak niż tak. Kolejne będą, czekajcie sobie odstawię, groszki. Groszki pachnące i groszki, one już były raz przycięte, więc pokażę tylko Wam, jak to zrobić generalnie w sezonie, ponieważ groszki też warto uszczykiwać w sezonie. Zobaczcie, tutaj mamy ten pęd wzrostu. Biorę moje nożyczki i groszek mamy już przycięty. On się będzie teraz skupiał na wypuszczeniu listków, listków, nowych pędów tutaj przy tych liściach i będzie to skutkowało tym, że będziemy mieli naprawdę dużo kwiatów groszku pachnącego. Kolejna jest smagliczka. Zobaczcie, ona już nawet kwitnie. Piękne, malutkie kwiatki, żal ich ścinać, ale smagliczka będzie lepiej wyglądała, jeśli ją przytniemy. I jest tu trochę gęsto, ja postaram się <laughs> jakoś oddzielić te małe roślinki. O, ona w tym tygodniu, najpóźniej w następnym i tak idzie na rabaty. W ogóle Wam będę pokazywała, jak przesadzać takie rośliny z butelek oczywiście do ogrodu. I zobaczcie, ona jest dosyć długa. I mamy tu liście, liście, liście. Biorę i przycinam. Kolejna jest werbena patagońska i powiem szczerze, nie mam na tyle dużych właśnie, przybliżymy się, roślinek, żeby Wam to bardzo wyraźnie pokazać. Postaram się, ta jest chyba najwyższa. Zobaczcie. I widzicie, listki, a to jest czubek. I ja ten czubek, to już nawet zrobię paznokciem.
Nie ma czubka i werbena w tym momencie skupi się, żeby wypuścić pędy boczne tutaj z tych listków. Zrobię Wam zbliżenie, zobaczcie. Listki, czubek, nie ma i nasza werbena będzie się teraz rozkrzewiać. Mam kosmosa i zobaczcie, listki, listki. Mam nadzieję, że widzicie dokładnie. I z kosmosem pokażę Wam ręką, jak to robię. Listki, listki i mamy uszczykniętego kosmosa. Ja lubię uszczykiwać kosmosy, bo naprawdę widać różnicę. No i może habry. Będzie trochę ciężko, bo habry mi się rozrosły. Zobaczcie. To jest jeden, o, może najmniejszym Wam pokażę. Tego dużego też zaraz uszczyknę. O, tutaj. Haber, mamy jedną roślinkę habra. I jeśli pozwolimy mu tak rosnąć, to on będzie miał tylko dosłownie jeden pęd kwiatowy i nie będzie miał wielu pędów w sezonie. I ja się w tamtym roku zagapiłam i właśnie tak miałam. A więc przycinamy mu czubek i mój haber jest gotowy do sezonu. On się tutaj będzie ładnie rozkrzewiał. No i tutaj moja dalia, to jest dalia Mystic Spirit. Ona będzie miała piękne bordowe gałęzie i różowe, różowe, przepraszam, żółte kwiaty. Ja ich używałam w jesiennych kompozycjach. I ta dalia przezimowała u mnie na patio w doniczce. Zobaczcie, już tak wypuściła pędy. Ona lepiej wygląda niż te e, dalie, które niedawno dostałam z fa- farm, Flower Farm. One jeszcze tak nie są zaawansowane w takim e, stadium rozwoju, a te już zobaczcie. No i dalie właśnie jest zalecane, to Wam, o, chyba będzie najlepszy przykład, żeby je uszczykiwać, kiedy mają przynajmniej trzydzieści centymetrów. I staram się tak ustawić ją do kamery, żebyście widzieli. Zobaczcie, uszczykujemy czubek. O, tą część utnę. Widzicie? I tak wygląda uszczyknięta dalia. I ona, ja już nawet tutaj widzę, ja nie wiem, czy to kamera pokaże, ona tu, tu już zaczyna wypuszczać dodatkowe pędy. Tutaj, zobaczcie. No i na przykładzie lwiej paszczy bardzo dobrze widać, gdzie należy roślinę uszczykiwać. Tutaj mamy liście właściwe, liście właściwe. Biorę moje nożyczki i ja przeważnie na takiej wysokości właśnie uszczykuję moje lwie paszcze.
Tak wygląda lwia paszcza po uszczyknięciu jakieś półtora tygodnia, coś takiego, już naprawdę nie pamiętam. Ja pokazywałam to na Instagramie, to było gdzieś z półtora tygodnia, maksymalnie dwa. I zobaczcie, ona tutaj wypuszcza już pędy boczne. To oznacza, że będę miała więcej kwiatów w nadchodzącym sezonie. Tak się prezentują moje roślinki po uszczyknięciu. Na pewno są szczęśliwe i będą teraz rosły bujniej oraz wydadzą więcej kwiatów. To nie jest jeszcze koniec. Zobaczcie, jest tego pełno i czeka mnie tak jeszcze dobrych parę chwil uszczykiwania reszty roślin. Większość groszków już y, była uszczyknięta wcześniej, kiedy je przyniosłam już na zewnątrz. Jeśli chcecie w ogóle zobaczyć, jak uszczykiwać groszki na wcześniejszym stadium rozwoju, to sprawdźcie mój filmik o uszczykiwaniu z tamtego roku. Wrzucę tutaj gdzieś linka do niego. No ale jeszcze dzisiaj, bo pewnie to dzisiaj wszystko zrobię, zostały mi jeszcze habry, wszystkie lwie paszcze w butelkach, reszty petunii nie będę uszczykiwała, będę uszczykiwała te tylko takie zwykłe, ponieważ tu mam takie fajne odmiany i chcę je zostawić bez uszczykiwania. Chcę zobaczyć, jak sobie będą dawały radę. A pod lampami w ogóle mam jeszcze na przykład gomfrenę, którą też warto uszczykiwać, ale to jeszcze przyjdzie na to czas. Jak już wspomniałam, szykujcie się na filmiki o sadzeniu, ponieważ przyszła już ta pora. Robi się ciepło, wiosna już się rozkręciła i te rośliny mogą się zaraz zacząć męczyć w tych doniczkach, a więc nie warto tego przedłużać. Dziękuję Wam bardzo za odwiedzenie dzisiaj mojego kanału. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i oczywiście widzimy się w następnym. Cześć!